Dzień dobry, dzień dobry. Na pasiece w Beskidzie Niskim. Jak widzicie, na pasiece przybyły dwa ule. Uliki odkładowe. Wczoraj zrobiłem właśnie odkłady. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. Na razie pszczoły są na trzech ramkach wielkopolskich. Po dwie ramki wyciągnąłem z tych silnych rodzin, po jednej ramce z tych słabszych rodzin i zrobiłem właśnie dwa odkłady. Dałem im też pokarm, który miałem jeszcze zimowy, zachomikowany w magazynku. Także pszczoły chodzą, sprzątają, coś poznają ul. Za ponad tydzień spróbujemy poddać pszczołom matki. Będzie o tym więcej w filmiku dłuższym, który niebawem pojawi się na kanale. Trzymajcie się.